W końcu doczekaliśmy się premiery Fantastycznej Czwórki, filmu, który miał być symbolem nowego podejścia Marvel Studios do tworzonego przez siebie uniwersum i swoistym prologiem do wydarzeń, których świadkami będziemy w Avengers Doomsday. Obok Supermana to była jedna z najbardziej wyczekiwanych premier tego roku i zdecydowanie najbardziej oczekiwany film Marvela. Ci uważniej śledzący kulisy powstawania hollywoodzkich produkcji wiedzieli, że Kapitan Ameryka zmagał się z wieloma komplikacjami, a Thunderbolts trochę nikogo nie obchodziło. To Fantastyczna Czwórka miała być tym projektem, który odpowie na pytanie, czy Marvel obrał właściwy kurs, czy będzie się jeszcze bardziej pogrążał. Ja tę odpowiedź już znam, a jeśli wy też chcecie ją poznać, to zapraszam do zapoznania się z tym oczywiście bezspoilerowym materiałem. Mało która komiksowa ekipa dostała w dwudziestym pierwszym wieku tyle filmowych adaptacji, co Fantastyczna Czwórka. Niestety każdej z nich daleko było do ideału, można by wręcz rzec do czterech razy sztuka. Nowa Fantastyczna Czwórka jest bowiem całkiem udanym filmem, zwłaszcza jak na standardy, do jakich przyzwyczaił nas w ostatnich latach Marvel. Nie uważam, żeby to był najlepszy film M C U, jaki trafił w tym roku na ekrany kin. Nadal półkę wyżej stawiam Thunderbolts, ale już w korespondencyjnym pojedynku Fantastycznej Czwórki i Supermana wyżej postawiłbym produkcję ze stajni Marvela. Jednak niewiele wyżej, bo już na przykład pod względem humoru bardziej przypasował mi Superman, nawet jeśli to był i tak mocno ugrzeczniony humor typowy dla Jamesa Gunna. W Fantastycznej Czwórce też jest trochę humoru, ale to raczej humor na zasadzie szybszego wypuszczania powietrza nosem, choć jest jedna scena na koniec filmu, która bardzo mnie rozbawiła. Nie licząc jednak tego konkretnego aspektu, te filmy są do siebie w kilku miejscach całkiem podobne i w jednym i w drugim przypadku nie mamy do czynienia z typowym origin story. Kulisy historii Supermana przedstawiono z użyciem napisów na początku filmu. Fantastyczna Czwórka wywiązuje się z tej koniecznej ekspozycji w zupełnie inny sposób, moim zdaniem dużo lepiej. O tym, jak nasi bohaterowie otrzymali swoje moce i jak wyglądały pierwsze lata ich działalności, dowiadujemy się bowiem z kilkuminutowej telewizyjnej sekwencji montażowej, która została stworzona z okazji czwartej rocznicy ich powrotu z kosmosu. Nie dość, że dowiadujemy się, jakie jest ich backstory, to jeszcze możemy w ten sposób zobaczyć, jak w ogóle wygląda ten świat i obecne w nim środki masowego przekazu oraz jaki stosunek wobec naszych bohaterów ma społeczeństwo. Dzięki temu w bardzo przystępny sposób dowiadujemy się, że świat przedstawiony w Fantastycznej Czwórce to trochę utopia. Bardzo dużo tu naiwności, co jest kolejnym elementem wspólnym tego filmu i Supermana. Nie uważam tego jednak za wadę tej produkcji ze względu na jej setting. Realia tego świata sprawiają, że jestem skłonny uwierzyć w jego naiwność. Gdyby te same wydarzenia rozgrywały się na tej naszej ziemi, tym bardziej realistycznym świecie, który znamy z pozostałych filmów i seriali Marvela, miałbym z tym problem, ale tutaj to działa. W tej naiwności jest konsekwencja. Widzę w tym świadomą decyzję twórczą, a nie niedbałość scenariuszową. Mamy do czynienia ze społeczeństwem, które po powrocie ekipy kosmonautów z misji obwołało ich bohaterami, a nie mutantami, gdzie politycy nie próbują kontrolować tych bohaterów, bo są oni ponad wszystkim, trochę jakby byli osobnym państwem. W świecie, gdzie Kapitan Ameryka stał się ściganym uciekinierem, bo nie chciał być narzędziem w rękach polityków, coś takiego nie mogłoby mieć miejsca, ale to nie jest ta sama ziemia. Każdy członek tej ekipy jest trochę inny od pozostałych.
Nie tylko ze względu na to, że każde z nich ma inne moce, ale są też zupełnie innymi ludźmi, co nie przeszkadza im w byciu całkiem zgraną ekipą. Zabrakło mi jednak trochę lepszego nakreślenia tych relacji. Nie bez powodu o Fantastycznej Czwórce mówi się, że są pierwszą rodziną Marvela. Tymczasem, kiedy oglądam ten film, nie do końca wierzę w tę rodzinę. Między tymi aktorami jest jakaś chemia, ale mogło to wszystko wypaść bardziej wiarygodnie, gdyby poświęcono na to nieco więcej czasu. Jeśli chodzi o Pedro Pascala, to już sam ten casting był dla mnie problematyczny. Nie dlatego, że nie lubię tego aktora, ale występuje ostatnio w tak wielu produkcjach, a wiele z tych ról jest do siebie tak podobnych, że kiedy na niego patrzę, widzę Pedro, a nie postać, w którą się wciela. W Fantastycznej Czwórce przekonał mnie jednak, że jest Reedem Richardsem, a nie Pedro Pascalem. Może dlatego, że ta postać odbiega od jego standardowego emploi. Reed jest bohaterem trochę znerwicowanym. Z jednej strony geniuszem i formalnym liderem Fantastycznej Czwórki, z drugiej trochę nudziarzem. Widać też paralele między Reedem a Tonym Starkiem. I jeden i drugi desperacko chcą znaleźć sposób na ochronę Ziemi, jednak i jednego i drugiego mimo ich geniuszu to przerasta. Dużo też ich jednak różni. Stark to był charyzmatyczny playboy miliarder, a Reed miewa momenty, w których brakuje mu charyzmy, która powinna cechować przywódcę. Kiedy traci grunt pod nogami, a jego geniusz wydaje się niewystarczający, w buty lidera musi wejść Sue. Sue, która jest sercem tej drużyny i całego tego filmu. Już na etapie trailerów było widać, że Vanessa Kirby odegra w tej produkcji naprawdę ogromną rolę i faktycznie tak jest. To ona, a nie Reed, jest prawdziwą liderką Fantastycznej Czwórki. Ma niesamowitą charyzmę, a jeśli się z kimś nie zgadza, to nie boi się postawić absolutnie nikomu, nawet Reedowi, zwłaszcza kiedy na szali jest jej dziecko. I to chyba w dużej mierze właśnie ze względu na ten wątek jest ona w tym filmie aż tak istotną bohaterką, bo wierzcie lub nie, ale dziecko Reeda i Sue jest jednym z najważniejszych elementów tego filmu, a kiedy w Sue odpala się matczyny instynkt, jest nie do zatrzymania. Johnny Josepha Quinna nie jest irytującym dupkiem. Ma trochę oleju w głowie, jest kompetentny i gotów do poświęceń, a jednocześnie bywa niefrasobliwy i roztrzepany. Jest trochę pozerem, ale czuć w tym jego pozerstwie pewien urok. Ebon Moss z przyczyn oczywistych stanął przed większym wyzwaniem aktorskim niż pozostali członkowie obsady, ale podołał. The Thing wypada bardzo sympatycznie, a jego linijki i komentarze są najzabawniejszymi elementami tego filmu. To jeden z tych bohaterów, których nie da się nie lubić. Julia Garner jako Silver Surfer ma w tym filmie bardzo oszczędnie poprowadzony, ale jednak redemption arc. Postać dostaje jakieś backstory, a jej sytuacja wydaje się równie patowa co ta, w której są protagoniści. Jeśli natomiast chodzi o naszego głównego złego, czyli Galactusa, to wcielający się w niego Ralph Ineson nie ma tutaj zbyt wiele do zagrania, ale z tego, co musi zrobić, wywiązuje się doskonale. Moim zdaniem jednak w przypadku vilana tego filmu dużo bardziej istotnym elementem jest otoczka zbudowana dookoła tej postaci. Nie uważam, żeby Galactusa można było postawić jako vilana w jednej lidze z Thanosem. Jeśli jednak chodzi o poczucie zagrożenia, jakie generuje, to działa on niemal tak skutecznie jak on. Udało się wykreować dookoła niego klimat niemalże boskości. Scenografia, efekty, praca kamery, wszystko jest w tym filmie podyktowane temu, żeby ukazać skalę zagrożenia, jakim jest Galactus. A mówiąc skalę, częściowo mam na myśli też całkiem dosłowne znaczenie, bo oglądając go ma się wrażenie, że gdyby tylko tego zechciał, to mógłby zmiażdżyć protagonistów niczym mrówki. Nasi bohaterowie bardzo długo wydają się kompletnie bezradni wobec tego, że nadchodzi. Cena, jaką każe im zapłacić w zamian za oszczędzenie Ziemi, jeszcze podbija stawkę, nadając całej sprawie bardzo personalnego wydźwięku, a opinia publiczna, która traktowała ich dotychczas niemal jak bóstwa, nagle zwraca się przeciwko nim. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem, że bohaterowie filmu Marvela faktycznie mają coś do stracenia. Możliwe, że to poczucie wynikało częściowo z faktu, że zgodnie z obietnicami, Fantastyczna Czwórka nie jest na ten moment w żaden sposób powiązana z innymi produkcjami z M C U. Jeśli jakimś cudem oglądasz tę recenzję, mimo że nigdy nie widziałeś żadnego filmu Marvela, to możesz iść na ten film bez obaw, że nie znasz żadnej z dwudziestu pojawiających się w nim postaci. A to naprawdę przyjemna odmiana po ostatnich produkcjach ze stajni M C U, w których od nadmiaru bohaterów mogła rozboleć głowa. Miłą odmianą jest też cały ten setting lat sześćdziesiątych. Ta produkcja ma trochę klimat animacji Jetsonowie. Scenografia robi naprawdę niesamowite wrażenie. Pod tym kątem każdy element jest dopracowany do perfekcji. To samo można zresztą powiedzieć o kostiumach czy muzyce. Motyw przewodni Fantastycznej Czwórki bardzo wpada w ucho i najzwyczajniej w świecie pasuje do tego świata. W połączeniu z całkiem ładnymi zdjęciami i kilkoma kreatywnymi zabiegami montażowymi, zwłaszcza we wspomnianej sekwencji z początku filmu, gdzie poznajemy origin story naszych bohaterów, dostajemy naprawdę dobrze wyglądającą produkcję. Jak już mówiłem, cały ten świat ma trochę atmosferę utopii. Tak bardzo różni się od tego, do czego dotychczas przyzwyczaił nas Marvel, że bardzo chętnie zobaczyłbym na ekranie tego znacznie więcej. Jak funkcjonuje, jak wygląda tam codzienność i tak dalej. Takie muśnięcie tego świata pozostawia w widzu naprawdę spory niedosyt, pozostawiając wrażenie, jakby był trochę syntetycznym, sztucznym wytworem, sprawiającym pozory prawdziwego świata. Myślę, że gdyby film poświęcił temu aspektowi trochę więcej czasu, to takiego poczucia by nie było. A tak to ciężko powiedzieć, czy w ogóle kiedykolwiek dostaniemy tej ziemi więcej. No bo przecież zaraz jest Doomsday. Możliwe więc, że świat wykreowany w tym filmie nie wróci do M C U już nigdy. Ten wątek prowadzi mnie do tego, co stanowi z mojej perspektywy największy problem tego filmu. Uważam, że jest on trochę zbyt bezpieczny. Za bardzo od linijki jest to wszystko. Mogli sobie pozwolić na głębsze wejście w ten świat, dać nam więcej czasu na poznanie tych bohaterów i uwierzenie w relacje między nimi, jeszcze zanim zawiąże się ta intryga. Da się odczuć, że twórcy mogli pójść kilka kroków dalej, ale tego nie zrobili, ograniczając się do niezbędnego minimum. Trochę szkoda, bo był na to potencjał, ale kiedy w ostatecznym rozrachunku po filmie Marvela mam poczucie, że jego największym problemem jest to, że jego niezłe elementy mogły być lepsze, to chyba znaczy, że nie jest aż tak źle. Fantastyczna Czwórka to nie jest film, który uratuje Marvela, ale może on zapracować dla M C U na pewien kredyt zaufania od widowni, przynajmniej aż do premiery Avengersów. Muszę jednak powtórzyć to, co niemal zawsze powtarzam przy okazji materiałów o filmach tworzonych przez Marvel Studios. Jeśli nie zostaną wyciągnięte wnioski z błędów, które doprowadziły do obecnej sytuacji, to pojedyncze udane filmy nic nie dadzą.
A trudno uwierzyć w to, że wyciągane są jakiekolwiek wnioski, kiedy słyszymy w mediach, że mimo rozpoczęcia prac na planie, scenariusz do Avengers Doomsday wciąż nie jest ukończony, albo kiedy zdjęcia do kolejnego Spidermana rozpoczynają się tak późno, że zostaje śmiesznie mało czasu na postprodukcję, żeby wyrobić się na przyszłoroczną lipcową premierę. No ale dobra, nie będę już marudził, bo w gruncie rzeczy jestem przecież zadowolony. Marvel zrobił coś, co nie udało mu się od dawna, czyli dostarczył dwa udane filmy z rzędu. Jeśli widzieliście już Fantastyczną Czwórkę, to dajcie znać, co o niej myślicie w komentarzach. Odmykam dyskusję i do usłyszenia.